Vlogmas. Który? Dzień piąty. Dzień dobry. Dzień dobry, mamy dzisiaj poniedziałek. Ja mam ostatni dzień w pracy i później 3 dni wolnego. Wróciłam. O, pff. Jeszcze raz. Mamy 8. Wróciłam właśnie z pracy i zorientowałam się, że nie otworzyłam wczoraj kalendarzy, ale pokażę Wam raz dwa, co kupiłam, ponieważ kupiłam dwie mrożone rzeczy. Zapłaciłam za to 20 funtów, natomiast miałam voucher 15 funtów. Pierwsza rzecz, 24 puszki Coli Zero. Była obecnie na promocji, plus wiadomo moja zniżka pracownicza. Ciasteczka świąteczne, płatki, mięso mielone, hash browns. To jest właśnie mrożona rzecz i kolejna mrożona rzecz to jest kukurydza. Kupiłam też mojej mamie coś na święta, ale mogę Wam pokazać, bo wie, że to dostanie. Ale ten taki talerzyk Mikołaj, co mam u siebie też na stoliku, moja mama dostała taki sam w 2017, ale ona z niego no, częściej korzysta. I tamten już się jej tak poniszczył, więc znalazłam taki bardzo podobny u mnie w pracy. Także dzisiaj w końcu były, bo już polowałam na niego 3 tygodnie i cały czas go nie było. Kupiłam też kolejne dwa Cinnamon Bun Flavor Yogurt, bo okazało się, że u nas są na promocji za 50 pensów, więc o wiele taniej. Bagel Thins i na moje słynne pita pizze wholemeal pita. No, więc ja teraz to schowam do lodówki, zrobię sobie śniadanie. Na śniadanie zjem praktycznie to samo, co jadłam wczoraj na śniadanie, czyli bagietkę, ale z samym serem. Ser. Zróbmy zapieksę.
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about? I can tell you what Christmas is all about.
Otworzymy tylko raz dwa kalendarze. Dark Almond Sea Salt. Pam, pam, pam. W czwóreczce. Piątkę otworzymy zaraz. Najpierw Yankee Candle czwórka. I w Yankee Candle mamy Candy Cane. Uff. Nice. Dobra, piątka. Piąteczka i w piątce mamy znowu czerwone. Czerwone jak na razie jest moją ulubioną. I piątka w Tony's Chocolate. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj będzie. Mamy mleczną! Zjem sobie dwie czekoladki. I lecę edytować vloga. Dzień dobry. Jest 5:20. Ja właśnie wróciłam z pracy. I nagrałam dzisiaj dla Was w ciągu dnia 3 klipy. 3, może 4. Więc mimo tego, że jest już teoretycznie następny dzień, ja teoretycznie powinnam już iść spać, ponieważ o 12 wyjeżdżamy do Winter Wonderland, znaczy do Londynu. No, do Winter Wonderland. Chcę trochę posprzątać. Tak czy inaczej chciałam posprzątać, chciałam to wrzucić do jutrzejszego vloga, ale wrzucę to do dzisiejszego vloga, żeby było cokolwiek do oglądania. Zaczynamy timelapse z nocnym, porannym sprzątaniem.
That's what Christmas is all about.
A, nie jestem w fokusie. Mamy 5:52, ja właśnie skończyłam sprzątać, więc zakończę tutaj tego vlogmasa. Wiem, że był jaki był, ale obiecuję, 3 kolejne dni. Ostatni dzień z moich nocek zawsze będzie trudny, ponieważ ja czwartego dnia jestem naprawdę zmęczona i po prostu cały dzień wczoraj przespałam. Natomiast tak, ja teraz szybko edytuję Wam vloga, wstawiam go tak, żeby już mieć wszystko gotowe na publikację koło 9:00 i idę spać, bo muszę wstać o 11:00, więc będę spała 4 godziny. Myślałam, że wyrobię się ze wszystkim do 6:00, ale się nie wyrobię. Może 6:30, zobaczymy. Jak najszybciej, później idę zmyć makijaż i idę do spania. Także ja dziękuję, że byliście ze mną tego jakże codziennego dnia. Mam nadzieję, że mimo tego Wam się spodobało i miło spędziliście ze mną ten czas. A my widzimy się już jutro. Pa!